To, co zamierzam wam dziś wieczorem powiedzieć, trzymałem w tajemnicy przez dziesięciolecia. To wnioski, które dojrzewały w ciszy moich studiów w Küsnacht, z dala od akademickich sal i krytycznego spojrzenia Wiednia. Powiem wam coś, co zanotowałem jedynie w moich najskrytszych dziennikach, czego nie odważyłem się nawet wyrazić z taką jasnością na moich najbardziej intymnych seminariach. Bo to, co zamierzam ujawnić, nie jest teorią, to świadectwo. Świadectwo o naturze rzeczywistości i o proroctwie, które dziś nazywacie proroctwem listopadowym. Ja, Carl Gustav Jung, spędziłem całe życie na progu dwóch światów. Świata nauki, psychiatrii, obserwacji empirycznych i świata psyche, duszy, straszna tajemnica, które nowoczesność desperacko próbowała zamieść pod dywan. I to właśnie z tego drugiego świata wyłania się proroctwo. Przede wszystkim musisz zrozumieć, czym jest proroctwo. Współczesny człowiek w swojej racjonalnej arogancji wierzy, że to przepowiednie kalendarzowe. Z góry ustalone wydarzenia, trzęsienie ziemi w tym a tym dniu, wojna w innym. Cóż za dziecinada, cóż za brak zrozumienia natury czasu i duszy. Proroctwo, prawdziwe proroctwo, nie jest przepowiednią jakiegoś wydarzenia. Zewnętrzny polega na organizacji wydarzenia. Wewnętrzny to zbiorowa nieświadomość, ta rozległa i prastara matryca ludzkiego doświadczenia, którą wszyscy dzielimy, próbująca przekazać sejsmiczną zmianę w swojej strukturze. Proroctwo to zbiorowa nieświadomość, przemawiająca przez sen, posługująca się językiem symboli, mitów i wizji. A listopadowa przepowiednia, o której, jak mi powiedziano, teraz szepczą, dzieje się. Ale nie dzieje się w pałacach rządowych ani na polach bitew, które oglądacie na swoich urządzeniach. Dzieje się wewnątrz, w tobie, w każdym z nas. I nikt tego nie widzi. Właśnie dlatego, że szuka w niewłaściwym miejscu. Listopad to nie miesiąc, to metafora, to czerń alchemiczny, to jesień psychiki, to moment, gdy opadają liście, gdy struktury, które wydawały się tak żywe i trwałe, odsłaniają swoje nagie kości. To czas narastającej ciemności, czas wymuszonej introspekcji, czas, gdy słońce, logos, rozum, dzienna świadomość traci swoją siłę, a noc, irracjonalność, nieświadomość posuwa się naprzód. To proroctwo nie jest nowe. Znalazłem je we fragmentach, w tekstach, które Kościół pragnął spalić i zapomnieć. Znalazłem je w szeptach gnostyków, którzy mówili o wyobcowaniu człowieka od jego prawdziwego Boga.
Znalazłem je w koptyjskich manuskryptach, które gorliwie studiowałem. Tekstach, które opisywały nie grzech moralny, ale amnezja kosmologiczny, choroba duszy. Ale moje głębsze zrozumienie nie pochodziło ze starożytnych tekstów. Pochodziło bezpośrednio ze źródła. Pojawiło się w 1913 roku. Byłem u szczytu kariery, ale odczuwałem głęboki niepokój. Czułem, że nasza epoka, tak dumna ze swojej racjonalności, utknęła nad przepaścią. I wtedy zaczęły się wizje. Był październik tego roku. Zobaczyłem. Oczami duszy zobaczyłem potworną powódź, która zalała wszystkie niziny północnej Europy. Zobaczyłem, jak morze zamienia się w krew. Zobaczyłem dryfujące szczątki cywilizacji i tysiące utoniętych ciał. Bałem się o własne zdrowie psychiczne. Czy popadłem w psychozę, ale byłem lekarzem. Wiedziałem, że muszę to zrozumieć. I zrozumiałem. To, co widziałem, nie było moją osobistą psychozą. To była nieświadomość zbiorowa, przygotowywał się do wybuchu. To była zapowiedź i wojny światowej. Widziałem zbiorowy cień Europy, całą krew, całe okrucieństwo, które tłumiliśmy pod płaszczykiem wiktoriańskiej kultury, gotowe wyjść na wierzch i nas zatopić. Ta wizja. To była pierwsza manifestacja listopadowej proroctwa. To było pierwsze drżenie. Co się dzieje? Teraz w waszym wieku to jest główne trzęsienie ziemi. Ostateczna erupcja. Musisz zrozumieć, co mam na myśli. Enancjomia to zasada, której nauczyłem się od Heraklita. Wszystko ostatecznie przekształca się w swoje przeciwieństwo. Era skrajnej racjonalności, taka jak nasza, on musi ustąpić miejsca erze skrajnej irracjonalności. Kulturze, która czci tylko logos, męską logikę, światło, materializm. Tworzy głęboko w ich własnej psychice gigantyczny cień, a ten cień to stłumiony eros, kobiecość, intuicja, dusza, irracjonalny. Przez wieki traktowaliśmy to, co irracjonalne, jako naszego wroga. Kościół rzymski, dążąc do władzy politycznej, aktywnie tłumił bezpośrednią wiedzę o Bogu, prześladował gnostyków, mistyków i alchemików. Bał się Chrystus w nas, Chrystus w siebie. Dlaczego? Bo jeśli jednostka może odnaleźć Boga, całość, to co nazywam ja albo w głębi siebie, we własnej duszy, wówczas instytucja Kościoła zewnętrznego pośrednika staje się nieaktualna. Wrogiem tej prawdy nie jest zatem rogaty demon. Wrogiem jest każdy paradygmat, który mówi, że prawda jest poza od ciebie. Po pierwsze, to zinstytucjonalizowany Kościół powiedział: prawda jest w Rzymie, my ją posiadamy.
Potem nadeszło oświecenie, paradygmat racjonalno-materialistyczny, który głosił: prawda nie istnieje, istnieje tylko materia. To, czego nie możemy zmierzyć, nie jest rzeczywiste. Obaj popełnili tę samą zbrodnię. Obaj wykastrowali ludzką duszę. Obaj zaprzeczyli psychę. Powiedzieli nam, że świat wewnętrzny, świat snów, archetypów, wizji to dziecinada, herezja lub choroba psychiczna. A teraz psycheon się mści. Listopadowa przepowiednia to właśnie ta zemsta. To zbiorowy cień, głodny i zaniedbany przez wieki, wyłania się, by pożreć świadomość, która go odrzuciła. A dlaczego nikt nie widzi? Bo zostałeś wytresowany, by patrzeć tylko na świat zewnętrzny. Włączasz swoje urządzenia i widzisz chaos. Widzisz polaryzację polityczną, nienawiść plemienną, bezsensowne wojny, masowy niepokój, depresję rozprzestrzeniającą się jak zaraza. I myślisz, że to są problemy. Politycy, gospodarczy lub społeczny. Co za błąd. To, co widzisz, to objaw. Widzisz projekcję cienia zbiorowego. Kiedy człowiek odmawia spojrzenia na swój własny cień, na swój gniew, zazdrość, chciwość, skłonność do zła, nie niszczy go. On po prostu projekt przenosi to na sąsiada, przenosi to na inną partię polityczną, przenosi to na wrogi naród, a potem może go nienawidzić, walczyć z nimi, czuć się cnotliwym. Robiąc to, nie zdając sobie sprawy, że walczy przeciwko sobie. To, co dzieje się teraz, w tym listopadzie duszy, to to, że miliardy, wiele osób jednocześnie projektuje swoje osobiste cienie, a rezultatem jest piekło na ziemi. Piekło, które opisał Chrystus, moi przyjaciele, to nie miejsce podziemnego ognia. Piekło to stan psychiczny człowieka opętanego przez własny, niezintegrowany cień. A piekło na ziemi to moment, gdy zbiorowy cień przejmuje kontrolę. Odkryłem tę prawdę nie tylko w wizjach z 1913 roku, ale także w tajemnej wiedzy, której poszukiwałem całe życie. Podczas podróży do Afryki Północnej, do Egiptu, nie szukałem zabytków. Szukałem resztek starożytnej mądrości, mądrości, która rozumiała psychę. Znalazłem echa tego w Egipcie, w sposobie, w jaki postrzegali swoich bogów nie jako odległe byty, lecz jako wojska psychologiczne, archetypy, które odgrywały rolę poprzez istot ludzkich.
Znalazłem to w tekstach alchemicznych, które Kościół zakazał jako czary. Zrozumiałem, że alchemia nie polega na zamienianiu ołowiu w złoto. To podręcznik psychologii głębokiej. Świetna robota, wielkie dzieło było procesem indywidualizacja. To był proces schodzenia w dół, pierwsza sprawa, surowy materiał, twoja własna ciemna podświadomość, czerń listopad, spotkaj się z cieniem, oddziel subtelne od gęstego, staw czoła, dusza lub animozja, odpowiedniki duszy i wreszcie w połączenie koniunkcja, łącząca wszystkie przeciwieństwa, by dać początek lapis, kamień filozoficzny. Ja całość. Wróg, paradygmat racjonalno-materialistyczny stłumił tę wiedzę, ponieważ jest ona niebezpieczna. Jest niebezpieczna dla każdej struktury kontroli. Dla człowieka, który dokonał indywidualizacja człowiekiem, który zintegrował swój cień, nie można już manipulować. Nie może dać się wciągnąć w masową nienawiść, ponieważ już ją rozpoznał i zintegrował. W sobie nie daje się uwieść utopijnym ideologiom, ponieważ rozumie niedoskonałość wrodzoną ludzkiej naturze. Nie szuka zbawiciela, zewnętrzny czy to polityczne, czy religijne, ponieważ on znalazł środek ciężkości w swojej własnej duszy. Listopadowa przepowiednia to załamanie się świata zewnętrznego, właśnie po to siła ludzkość patrząca w głąb siebie. System, który zbudowaliście, system materializmu, chciwości, zaprzeczenia duszy umiera. Jest w swoim listopadzie i jak konające zwierzę wije się gwałtownie. To, co nazywasz wiadomością, to raport z sekcji zwłok tego zgonu. Miałem w moim księga rodów angielskich moja najintymniejsza i najbardziej przerażająca konfrontacja z nieświadomością, dialog z postacią, którą nazywałem Filemonem. Był gnostyckim mistrzem, poganinem o skrzydłach zimorodka. Nauczył mnie czegoś fundamentalnego. Powiedział mi, myśl nie jest przez ciebie stworzona. Myśl jest wydarzeniem jak zwierzę w lesie. Psychika nie jest w ty. Ty to tkwi w psychice. Czy rozumiesz, co to znaczy? Oznacza to, że nieświadomość zbiorowa jest oceanem, a twoja świadomość, twoje ja jest tylko małą wyspą. Listopadowa przepowiednia to przypływ. To ocean odzyskujący ląd. I masz dwie możliwości. Możesz próbować budować wyższe mury, więcej rozproszeń, więcej racjonalizacji, więcej projekcji, więcej nienawiści do innego. I utoniesz. Cień cię opęta, a ty staniesz się nieświadomą marionetką w chaotycznym dramacie destrukcji. Staniesz się fanatykiem, moralistą, niszczycielem, zawsze w imię dobra. Albo możesz nauczyć się pływać.
Możesz dobrowolnie uczynić to, czego wymaga przepowiednia. Drugą połowę życia spędziłem, próbując stworzyć mapę tej podróży. Mapa nazywa się psychologia analityczna, ale to tylko mapa. Terytorium to twój alma. Proroctwo się spełnia, lecz nikt tego nie widzi, ponieważ wydarzenie jest psychologiczny. Lęk, który odczuwasz, nie jest twój. To lęk. Eon zmiana, pustka, którą czujesz, nie jest twoją winą. To zbiorowa dusza spragniona sensu, spragniona tajemniczy, za świętością, którą materializm wygnał. Gniew, który kipi pod powierzchnią społeczeństwa, nie jest jedynie polityczny. To stłumiony cień milionów, pukający do drzwi sumienia, domagający się, by go dostrzeżono. Autorytety, eksperci, strażnicy paradygmatu materialistycznego nie mają odpowiedzi. Oni są problem. Nadal będą próbować leczyć psychikę tabletkami, a społeczeństwo prawami, lecząc objawy, podczas gdy choroba duszy się pogłębia. Boją się tej wiedzy bardziej niż czegokolwiek innego, bo oznacza ona koniec ich władzy. Jeśli problem jest psychologiczny, jeśli problem jest utrata duszy, rozwiązanie nie może być zatem materialne. I tutaj prawdziwe chrześcijaństwo, nie to instytucjonalne, lecz mistycyzm Chrystusa spotyka się z moją psychologią. Czego tak naprawdę nauczał Chrystus? Powiedział: Królestwo Boże jest w was. To najbardziej rewolucyjne i niebezpieczne zdanie, jakie kiedykolwiek padło. Nie ma go w Rzymie, nie ma go na odległym niebie. Jest w... A jak dotrzeć do tego królestwa? Chrystus był człowiekiem, który przeżył swoje życie. Indywidualizacja publicznie. Stawił czoła cieniowi, diabłu na pustyni. Zaakceptował swój los, ja nie dążył do moralnej doskonałości. Jadał obiady z prostytutkami i celnikami. Dążył do całość, przyjął cierpienie, które było konieczne, aby stać się całością. Listopadowe proroctwo jest w istocie rozpaczliwym wezwaniem zbiorowej nieświadomości do zaprzestania czczenia Chrystusa przez ludzkość. Historyczny zacznij kpina Chrystus psychologiczny. Drugie przyjście, moi przyjaciele, to nie nadejście człowieka w chmurach. To przebudzenie. Ja, wewnętrznego Chrystusa, w świadomości wystarczającej liczby osób.
A to może się stać tylko poprzez najcięższą pracę, jaka jest możliwa. Pracę wewnętrzną. Więc podczas gdy na zewnątrz świat krzyczy, podczas gdy fałszywi prorocy wskazują na niebo, na polityków, na daty w kalendarzu, ja wam mówię, spójrzcie w swoje wnętrze. Prawdziwe przygotowanie na to, co nadchodzi, nie polega na gromadzeniu zapasów żywności ani budowaniu schronień. Prawdziwe przygotowanie ma charakter psychologiczny. Musisz wykonać tę pracę. Musisz zacząć swoją świetna robota. Musisz mieć odwagę, by odciąć się od zewnętrznego hałasu i zasiąść w ciszy własnego bytu. I tam, w ciemności, musisz zapytać, czym jest mój cień. Musisz zmierzyć się z własnym cieniem i zintegrować go. Przestań go projektować, zaakceptuj go. Uznaj swoją zdolność do zła, zazdrości i nienawiści. Tylko wtedy możesz go zneutralizować. Tylko wtedy nie będzie mógł już dłużej nieświadomie tobą zawładnąć. Musisz dążyć do pełni, a nie do perfekcji. Perfekcja to jałowy ideał ego. Pełnia to niejasna, piękna i straszna rzeczywistość. Ja, który obejmuje zarówno światło, jak i ciemność. Oto sekret alchemii. Oto prawda, którą szeptali gnostycy. Oto objawienie, które miałem w wizjach i w Księga Rodów Angielskich. Proroctwo listopadowe mówi o końcu świata. Zewnętrzny jak go znamy, ponieważ jest to wymuszona erekcja świata wewnętrzny. Nie bój się ciemności. Nie bój się listopada. To w najciemniejszą noc duszy gwiazdy ja zaczynają świecić. Wraz ze śmiercią ego rozpoczyna się indywidualizacja. Praca jest żmudna, samotna. To praca na całe życie, ale to jedyna praca, jaka nam pozostała. To jedyna prawdziwa odpowiedź na proroctwo, które już jest nad nami. Cicho porusza się pod powierzchnią naszego życia, czekając, aż w końcu będziemy mieli odwagę je zobaczyć.